Myślisz, że dobrze znasz swojego psa? Może tak, ale prawda jest taka, że za tymi błyszczącymi oczami i ogonem machającym bez przerwy kryje się fascynujący świat zachowań, uczuć i instynktów, które często umykają nawet najbardziej uważnym właścicielom. Psy to znacznie więcej niż tylko zwierzęta domowe, to wierni towarzysze, cisi obrońcy i w wielu przypadkach prawdziwi członkowie rodziny. Ale co one czują? Jak okazują miłość? Dlaczego robią rzeczy, które wydają się dziwne, ale mają ekscytujące, a nawet naukowe wyjaśnienia? W tym wideo odkryjesz 5 zaskakujących ciekawostek o psach, które zmienią sposób, w jaki postrzegasz swojego najlepszego przyjaciela. To poruszające, intrygujące, a nawet emocjonujące fakty, które pokazują, jak niesamowite są te zwierzęta i dlaczego zasługują na naszą miłość, troskę i czułość. Zostań z nami do końca, ponieważ ostatnia ciekawostka jest po prostu niemożliwa do zignorowania. Po obejrzeniu wideo prawdopodobnie nie będziesz w stanie się powstrzymać i pobiegniesz objęci swojego psa z jeszcze większą wdzięcznością i miłością. Zanim zaczniemy, subskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek. Jeśli kochasz psy i chcesz odkryć wszystko o zachowaniach, ciekawostkach i emocjach swojego najlepszego przyjaciela, to jest odpowiednie miejsce. Nie przegap żadnego wideo, twój pies zasługuje na tę czułość. Nasi czworonożni przyjaciele są obecni w milionach domów na całym świecie. Są kochani, wierni, zabawni, a często wydaje się, że rozumieją wszystko, co czujemy. Ale czy wiedziałeś, że poza tym wszystkim psy mają cechy, które czynią je jeszcze bardziej niesamowitymi, niż się wydaje? Ciekawostki, które nauka zaczęła ujawniać w ostatnich latach, i inne, które bliska więź z ludźmi pokazuje od wieków. Przygotuj się na zaskoczenie tym, co nadchodzi. Pierwsze psy odczuwają prawdziwą empatię. Zauważyłeś, że twój pies podchodzi, kiedy jesteś smutny? Albo że zmienia zachowanie, gdy w domu wybucha kłótnia? To nie jest przypadek. Badania pokazują, że psy potrafią z ogromną precyzją rozpoznać ludzkie emocje. Analizują nasz język ciała, ton głosu, a nawet zapach. Tak, zapach. Nasze ciało wydziela różne substancje chemiczne, gdy jesteśmy zestresowani, przestraszeni, smutni lub szczęśliwi, a ich węch jest na tyle wyczulony, że wyczuwają to w kilka sekund. Badania Uniwersytetu Wiedeńskiego wykazały, że psy, które mają kontakt z smutnymi ludźmi, nie tylko zauważają smutek, ale podejmują inicjatywę, by pocieszyć, siadając bliżej, dotykając pyska lub długotrwałym kontaktem wzrokowym. Odczuwają empatię emocjonalną, coś, co przez długi czas uważało się za cechę wyłącznie ludzi. A co najpiękniejsze? Nie robią tego z obowiązku, robią to, ponieważ kochają.
Drugie, psy śnią o tobie. Tak, psy śnią i co więcej, śnią o tobie. Podczas snu, zwłaszcza w fazie REM, mózgi psów wykazują wzorce aktywności bardzo podobne do tych u ludzi. Oznacza to, że mają żywe i emocjonalnie znaczące sny. Ponieważ duża część ich życia kręci się wokół właściciela, bardzo prawdopodobne jest, że to ty jesteś bohaterem tych snów. Czy widziałeś swojego psa ruszającego łapami podczas snu, cichutko warczącego lub wydającego stłumiony szczek? Może właśnie przeżywa zabawę, spacer lub chwilę czułości. Naukowcy z Uniwersytetu Harvarda potwierdzają, sny psów zazwyczaj są związane z wydarzeniami z dnia. Wyobraź sobie, twój pies kocha cię nawet we własnych snach. Trzeci, pysk twojego psa jest unikalny. Wiedziałeś, że pysk twojego psa jest jak odcisk palca? Każdy pies ma unikalny wzór linii, znaków i bruzd na pysku, który nie powtarza się w żadnym innym psie na świecie. Niektóre kraje już wykorzystują to jako sposób identyfikacji biometrycznej, zastępując lub uzupełniając mikrochip. Ponadto, pysk psa jest prawdziwym centrum sensorycznym. Psy potrafią wykrywać zapachy w stężeniu jednej części na trylion, co pozwala im wykrywać choroby, takie jak rak, znajdować zaginione osoby, a nawet przewidywać napady czy spadki poziomu glukozy. Nos twojego psa to dosłownie supermoc, którą wykorzystuje, by cię chronić, nawet gdy tego nie dostrzegasz. Czwarte, psy postrzegają czas inaczej. Chociaż nie jesteś poza domem dłużej niż kilka minut, twój pies wita cię, jakbyś był nieobecny przez godziny. Dlaczego? Bo psy nie postrzegają czasu tak jak my. Nie liczą godzin, czują czas. Środowisko zmienia się w ciągu dnia, zapach w domu, oświetlenie, dźwięki, i to one pozwalają im zrozumieć upływ czasu. Również zapach właściciela kojarzą z jego obecnością. Kiedy wychodzisz, zapach zaczyna zanikać w domu. Im słabszy zapach, tym większa tęsknota. Dlatego spotkanie zawsze jest świętem, nawet jeśli wyszedłeś tylko po chleb. Dla nich każda twoja powroty to prezent. Piąte, psy produkują hormon miłości. Wiedziałeś, że kiedy patrzysz w oczy swojego psa, on uwalnia oksytocynę, ten sam hormon, który ludzie wydzielają, gdy są zakochani lub przytulają kogoś bliskiego? Taki kontakt wzrokowy tworzy prawdziwe biologiczne połączenie między wami. Oboje czujecie większe bezpieczeństwo, miłość i więź emocjonalną. Badania pokazują, że samo głaskanie psa przez kilka minut obniża poziom stresu, zmniejsza ciśnienie krwi i poprawia nastrój. Twój pies jest w praktyce naturalną formą terapii emocjonalnej. A co najpiękniejsze? Kocha cię w sposób czysty, szczery i bez oczekiwania niczego w zamian. Nauka udowodniła to, co zawsze czuliśmy, oni naprawdę nas kochają.
Jeśli coś jest jasne po tym wszystkim, co zobaczyliśmy dzisiaj, to to, że psy są o wiele więcej niż towarzyszami. Są to wierne dusze, które dzielą życie z nami w sposób, który wykracza poza słowa. Każda ciekawostka, którą usłyszałeś tutaj, czy to empatia, którą okazują, sny, które mają o tobie, inteligencja stojąca za ich nosem, sposób, w jaki postrzegają czas, czy hormon miłości, który uwalniają, gdy patrzą ci w oczy, ujawnia coś, o czym wielu zapomina na co dzień. Miłość twojego psa do ciebie jest głęboka, czysta i prawdziwa. W świecie, w którym wszystko zdaje się pędzić za szybko, w którym stres, problemy i pośpiech przejmują kontrolę, psy pozostają żywym przypomnieniem tego, co naprawdę się liczy: uczucia, obecność, lojalność, czułość i więź. Nie obchodzi ich, ile zarabiasz, jakim samochodem jeździsz czy jakie masz ubrania. Chcą tylko być z tobą. Kochają cię, gdy jesteś szczęśliwy, ale przede wszystkim, gdy jesteś smutny. Nie oceniają twoich wad, nie trzymają urazy i zawsze witają cię, jakby to była pierwsza raz. To nie jest tylko miłość. To rodzaj oddania, który tylko niewielu ludzi potrafi ofiarować. I może dlatego coraz częściej musimy patrzeć na nasze psy z większym szacunkiem, większą wdzięcznością i większą świadomością. Bo podczas gdy dla ciebie jest tylko psem, dla niego jesteś całym światem. Więc jeśli po obejrzeniu tego wideo poczułeś chęć, aby przytulić swojego psa, nie zastanawiaj się ani chwili. Zrób to teraz. Popatrz mu w oczy. Porozmawiaj z nim. Pogłaszcz go, jakby to był ostatni raz. Bo dla niego każda chwila spędzona z tobą jest najlepszym momentem dnia. Ceń się. Pielęgnuj. Bądź obecny. Bo pewnego dnia czas minie, a kiedy już nie będzie cię obok, pozostaną wspomnienia o tych wszystkich prostych momentach, które tak naprawdę zawsze były najcenniejsze. A jeśli jeszcze nie masz psa, może to wideo rozbudziło coś w tobie. Może nadszedł czas, aby otworzyć miejsce w swoim życiu i sercu dla nowego najlepszego przyjaciela. Dziękujemy, że dotarłeś z nami do końca. Jeśli się wzruszyłeś, nauczyłeś lub po prostu poczułeś z tym wszystkim więź, zostaw łapkę w górę, podziel się z innymi miłośnikami psów i napisz w komentarzach, co twój pies dla ciebie oznacza. Do zobaczenia w następnym wideo. A do tego czasu, kochaj, dbaj i przytulaj swojego psa każdego dnia. Bo on zrobiłby to samo dla ciebie.